Deweloperski Fundusz Gwarancyjny. Najgorętszy temat nowej ustawy deweloperskiej. Jak myślisz, kto za niego zapłaci? Wiktor Kotiuk, radca prawny specjalizujący się w obsłudze deweloperów i regulacji gruntów. Zajmuje się tym od 10 lat. Założyciel i partner kancelarii Grzechowiak Kotiuk. Cześć Wiktor, nadszedł czas na Deweloperski Fundusz Gwarancyjny.
Cześć Patryk, no to pytaj.
Deweloperski Fundusz Gwarancyjny. Z czym to się je, o co chodzi?
Przede wszystkim, jak zwykle, koszty. Wielkie koszty dla deweloperów, a przede wszystkim dla nabywców. System zbliżony do Bankowego Funduszu Gwarancyjnego czy Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego, ale dużo bardziej wielopłaszczyznowy i kosztowny.
Czy mógłbyś rozwinąć ten temat?
Tak, tutaj warto byłoby kilka kwestii technicznych poruszyć na początku. Przede wszystkim fundusz gwarancyjny deweloperski będzie czymś na zasadzie rachunku bankowego, a podmiotem prowadzącym ten fundusz będzie Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Wpłaty na fundusz będą dokonywali oczywiście deweloperzy za pośrednictwem banku prowadzącego rachunek powierniczy. Składki będą odprowadzane przez deweloperów właśnie w wysokości do 1% w przypadku rachunków powierniczych otwartych i do 0,1% w przypadku rachunków powierniczych zamkniętych. Tu oczywiście można sobie zadać pytanie, no ale po co odprowadzać składki w przypadku rachunków powierniczych zamkniętych, na których pieniądze leżą do zakończenia inwestycji. Może jest to powód do tego, żeby właśnie tego rozwiązania z tymi rachunkami nie stosować.
No powiedz mi, w swoim doświadczeniu widziałeś kiedyś sytuację, w której ktoś zastosował zamknięty rachunek powierniczy?
Przez ostatnie 10 lat spotkałem się z tym raz.
No właśnie, więc to raczej jest margines rynku, więc porozmawiajmy o tym otwartym i do tego 1%.
Tak, 1% to jest składka maksymalna, natomiast realną, rzeczywistą składkę będzie określało rozporządzenie. Składki będą niestety bezzwrotne, co oznacza, że deweloper uiszcza składkę, a w przypadku odstąpienia od umowy deweloperskiej na przykład, czy umowy przedwstępnej, bo one też nimi będą objęte, i ponownego zawarcia umowy z innym nabywcą, ponownie trzeba będzie tą składkę wnieść, czyli dojdzie do tak zwanego dublowania składek. To ciekawe, był to temat m.in. prac Senatu i poprawek Senatu, które niestety przez Sejm zostały odrzucone.
Poczekaj, poczekaj, bo powiedziałeś umowę przedwstępną. Czy to oznacza, że przedsiębiorcy, którzy będą kupowali lokal od dewelopera, również będą musieli wpłacać na deweloperski fundusz gwarancyjny?
Nie, bo ustawa ta dotyczy oczywiście konsumentów, nie dotyczy przedsiębiorców. Natomiast jeżeli już powiedziałeś o umowach przedwstępnych, to warto zwrócić uwagę, że artykuł 7, który reguluje rachunki powiernicze w nowej ustawie deweloperskiej, wskazuje, że te rachunki stosuje się do wszelkich umów zobowiązujących do wybudowania i sprzedaży, czyli także do umów przedwstępnych, bo należy pamiętać, że nowa ustawa będzie stosowana już nie tylko do pozwolenia na użytkowanie, ale do przeniesienia własności.
Okej, bo ja myślałem, że chodzi o przedsiębiorców, a tu chodzi o ten moment zakupu po pozwoleniu na użytkowanie, a przed przeniesieniem własności, tak?
Tak, bo założeniem ustawodawcy jest zagwarantowanie stuprocentowego bezpieczeństwa nabywcy, czyli albo zagwarantowanie mu zakupu lokalu i przeniesienia na niego własności, albo stuprocentowego zwrotu środków. Dlatego rozciągną tą ustawę i te wszystkie ograniczenia na cały proces inwestycyjny i sprzedażowy, aż do przeniesienia własności. Dlatego też składkami na fundusz będą objęte umowy przedwstępne zawierane po uzyskaniu pozwolenia na użytkowanie. Więcej, wpłaty dokonywane na umowy rezerwacyjne, jeżeli w wyniku ich dojdzie do zawarcia umowy deweloperskiej czy przedwstępnej, także będą na ten fundusz, przepraszam, na te rachunki powiernicze przekazywane, a także w związku z tym też będą objęte funduszem gwarancyjnym.
Okej, czyli tutaj też to, co wspomniałeś wcześniej, może dojść do dublowania tej opłaty na deweloperski fundusz gwarancyjny, że ktoś, już ta opłata od danego lokalu będzie raz wprowadzona, później będzie, no, ktoś zrezygnuje z tej umowy, odstąpi od niej, bądź deweloper odstąpi i ta opłata jest bezzwrotna, prawda? Więc później trzeba będzie, jak przyjdzie drugi nabywca na ten sam lokal, trzeba będzie ją ponieść jeszcze raz, prawda?
Dokładnie tak i tu jeszcze trzeba zwrócić uwagę, że prawdopodobnie deweloperzy będą wysokość tej składki doliczać sobie do ceny, ale w momencie, kiedy dojdzie do odstąpienia, są oni zobowiązani całą tą cenę wpłaconą przez klienta zwrócić mu po prostu, tak? No i teraz pytanie w związku, jak nie stracić na tej składce. Prawdopodobnie jedynym rozwiązaniem będzie podwyższenie kar umownych o wysokość właśnie tej składki, aczkolwiek tutaj zachodzi pewne niebezpieczeństwo, że klienci no niestety skutecznie uniemożliwią potrącanie tych kar umownych, bo ten fundusz deweloperski jest gwarancją dla nabywcy zwrotu ich środków, ale jednocześnie jest potężną bronią w ich rękach, żeby na deweloperach dokonywać pewnych, no chyba nie bałbym się tego słowa, wymuszeń. Dlaczego? Dlatego, że z chwilą, kiedy zostaną wypłacone środki nabywcy z deweloperskiego funduszu gwarancyjnego, to UFG prowadzący ten fundusz staje się wierzycielem dewelopera. Czyli to nie jest tak jak przy ubezpieczeniach, że deweloper wykupuje sobie na przykład ubezpieczenie i jeżeli z tego ubezpieczenia zostaną wypłacone środki, no to po prostu zostaną, a kolejna składka zostanie mu podwyższona. Tylko tutaj wpłacamy składki z środków, tak? A jednocześnie jeżeli zostaną one wypłacone nabywcy, W takim wypadku UFG przychodzi do dewelopera i mówi: zwróć mi to. Tutaj oczywiście należy wskazać, kiedy może dojść do tej wypłaty. Są to w zasadzie dwie główne grupy. Pierwsza grupa to jest upadłość dewelopera i niekontynuowanie inwestycji.
No to wtedy UFG nie ma się do kogo zwrócić.
No niekoniecznie, bo pamiętajmy o tym, że upadłość nam się często źle kojarzy. Upadłość wiążemy z totalnym brakiem środków, a to nie jest tak. Żeby doszło do upadłości, musi być jakaś jej masa, tak zwanej upadłości, czyli jakiś majątek. I gdy mamy spółki celowe, to tak naprawdę na nich nie ma majątku, ale są inne zabezpieczenia. Poza tym też, no właśnie, to jest takie pytanie już jakby poza samym funduszem, na ile to w ogóle będzie miało zastosowanie i na ile te wszystkie rozwiązania będą realne, no bo o ilu, Patryku, upadłościach deweloperów słyszałeś?
No teraz faktycznie raczej deweloperzy mają Eldorado, natomiast no nie wiadomo, co się wydarzy w przyszłości. Mamy rosnące stopy procentowe, zobaczymy.
Tak, tylko jakby nie jestem w stanie powiedzieć, co będzie w przyszłości, no bo nie jesteśmy wróżbitami, tak? Natomiast wiem, co się działo w przeszłości i jakie są doświadczenia z tym związane. Pamiętajmy o tym, że w zasadzie odkąd obowiązuje aktualna ustawa deweloperska, upadłości deweloperów to jest margines zazwyczaj związany z jakimś działaniem przestępczym. Niestety ustawodawca, jakby uzasadniając tą ustawę, powoływał się na upadłości w branży budowlanej. A statystyki, które stosował, nie mówią tutaj o deweloperach, tylko mówią o całej branży. A jeżeli dochodzi do upadłości, to zazwyczaj dochodzi do upadłości firm budowlanych, firm wykonawczych, nie deweloperów, tak? Poza tym wiesz doskonale, Patryku, że właśnie kwestia rachunku powierniczego to już jest pierwszy krok, kiedy nasza inwestycja jest bardzo dokładnie prześwietlana przez bank. Tak? Bank sprawdza, czy to się składa finansowo, czy nie ma problemów prawnych, czy mogłoby się zdarzyć coś w zasadzie, że ta inwestycja nie wyjdzie. A jeszcze, jeżeli deweloper dodatkowo kredytuje tą inwestycję, czyli uzyskuje na nią środki finansowe z banku, z funduszu czy z jakiejkolwiek prywatnej firmy, tym bardziej jest prześwietlana. To wszystko powoduje, że w zasadzie możliwość upadku dewelopera, można powiedzieć, jest marginalna w moim przekonaniu. Niemniej wymyślono ten system zabezpieczeń. Pytanie, czy to będzie system, który faktycznie będzie stosowany do tego, żeby w razie czego zabezpieczyć nabywców, czy okaże się, że za jakieś parę lat, kiedy będzie tam już naprawdę gigantyczna pula pieniędzy, bo pamiętajmy, że jest szacowane około co najmniej 500 milionów rocznie, czy te środki nie zostaną przekazane na inne cele publiczne na przykład.
No ja się teraz zastanawiam, będzie 500 milionów rocznie, ale jednocześnie będą się zwracali do deweloperów, czyli jeżeli dojdzie do tych wypłat, no to jakaś część przynajmniej tych wypłat i tak zostanie odzyskana od tych deweloperów, więc w zasadzie ta kwota chyba w małej części będzie wykorzystywana.
Pewnie tak, ale jeszcze z tym zwracaniem się do deweloperów, to myślę, że tutaj warto powiedzieć o jednym niebezpieczeństwie, bardzo istotnym. I to takim, bym powiedział, na jeszcze wcześniejszym etapie, bo zwróć uwagę na sytuację, kiedy deweloper odstępuje od umowy. Nabywca nie wykonuje umowy, na przykład nie płaci w terminie, nie staje do protokołu odbioru czy aktu przeniesienia. Deweloper go wzywa, po czym odstępuje od umowy. Jeżeli deweloper odstępuje z winy nabywcy, no to nalicza mu zazwyczaj kary umowne, tak? W związku z tym mówi, potrącam Ci spłaconych środków, zwracam Ci tylko resztę. Natomiast przepisy nowej ustawy dotyczące wypłat z DFG mówią, że nabywca ma prawo zwrócić się do DFG o wypłatę, jeżeli nie odzyska wszystkich należnych mu środków <clears throat> od dewelopera. Czyli teraz sobie należy zadać pytanie, a kto będzie badał i sprawdzał, czy kwota, którą odzyskał deweloper, jest należna, czy nienależna? Czy w związku z tym okaże się, że DFG zostanie kolejnym quasi-sądem, że urzędnicy, którzy będą technicznie tam pracować, będą orzekać w jakiś sposób pozaprawny o tym, że nabywca dostał właściwą kwotę, czy że dostał za mało. <clears throat> Czy może wręcz dojdzie do sytuacji, że albo się wykształcą przepisy, albo praktyka, że DFG będzie nabywców odsyłało do sądu na zasadzie, jak przyjdziesz z wyrokiem, w którym będzie nakaz zapłaty, tak, na rzecz, przez dewelopera, to my Ci dopiero wypłacimy. Niemniej nie ulega żadnej wątpliwości, że jak będzie klient niezadowolony, to przyjdzie i powie, ja odstąpię, albo jak Ty odstąpisz, to ja sobie pójdę do DFG, powiem, że mi nie wypłaciłeś i będziesz miał nowego wierzyciela. Ja swoją kasę odzyskam, a Ty się męcz DFG teraz z machiną państwową. Więc myślę, że może być to no niestety bardzo nieciekawy sposób na pewnego rodzaju negocjacje.
No, świadomy nabywca może tutaj naprawdę ma dobrego asa w rękawie. A powiedz mi jeszcze, bo powiedziałeś, że wypłata z DFG może być w dwóch przykładach. Powiedzieliśmy sobie o jednym, czyli upadłość dewelopera, a jaki jest ten drugi?
No drugi to jest właśnie ten, o którym niejako przed chwilą powiedzieliśmy, czyli sytuacja, kiedy dochodzi do odstąpienia od umowy i deweloper, tutaj z winy nabywcy, i deweloper nie zwraca mu całych środków, tak? Czyli tak naprawdę potrąca kary umowne i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy właśnie nabywca ma prawo wystąpić do DFG o wypłatę reszty środków. I naprawdę jako prawnik bardzo mocno się zastanawiam, kto będzie orzekał o tym, czy wypłacone środki były w dobrej wysokości, czy w za małej.
Czyli kolejna władza w rękach urzędnika.
No i to bardzo duża władza, bardzo, no, bardzo mocna bym powiedział.
Czyli jeżeli dobrze zrozumiałem, Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny będzie prowadził deweloperski Fundusz Gwarancyjny i będzie to pewnie w jakimś systemie informatycznym. Czy mógłbyś o tym powiedzieć coś szerzej?
Dokładnie tak. Na potrzeby prowadzenia deweloperskiego funduszu gwarancyjnego ma powstać system publiczny, do którego każdy deweloper będzie musiał być podpięty. Co więcej, będzie musiał do niego wprowadzać stosowne informacje. To są informacje o samej inwestycji, terminach, harmonogramach budowy, harmonogramach płatności, ale także wpłatach dokonywanych przez klientów. Chodzi oczywiście o to, żeby można było dewelopera kontrolować, czy dokonywał należytych wpłat na fundusz gwarancyjny. Natomiast te informacje niejako rykoszetem mogą spowodować bardzo istotną zmianę w finansowaniu inwestycji. Z czego to wynika? Wynika to z tego, że właśnie jedną z istotnych informacji jest harmonogram płatności. Czyli możemy przyjąć, że jeżeli system nie przewidzi kilku harmonogramów dla tej samej inwestycji, tego samego etapu inwestycji, to wszyscy klienci będą musieli płacić wszelkie raty w tym samym harmonogramie. A wiemy dzisiaj doskonale, że wielu klientów negocjuje zmianę płatności, szczególnie fliperzy czy podmioty, które kupują kilka lokali naraz, chcą, aby im te harmonogramy zmieniać. No i może się okazać, że nie będzie możliwości już faktycznej zmiany tych harmonogramów, ponieważ system nie przewidzi takich informacji, a tym samym deweloper nie mógłby wtedy wykonać obowiązków ustawowych.
No to bardzo, bardzo duża szkoda, bo to z punktu widzenia dewelopera to była jedna z możliwości negocjacji, nie obniżając ceny, mógł zaproponować lepszy harmonogram płatności, czyli tych parametrów negocjacyjnych było więcej, a teraz ten parametr, jak mówisz, może się okazać, jeżeli ten system informatyczny nie przewidzi takiej możliwości innych harmonogramów płatności dla innych lokali, dla innych klientów w ramach jednej inwestycji, no to faktycznie ten jeden parametr może odpaść, a on jest moim zdaniem bardzo ważny, bo deweloperzy często na początku inwestycji zależy im na tym, żeby utrzymać, żeby mieć jakiś określony procent sprzedaży, żeby móc uruchomić finansowanie bankowe. A teraz nie będą mieli tej możliwości na przykład zaproponowania tym fliperom czy komuś, kto po prostu będzie chciał mieć ten atrakcyjny harmonogram płatności, na przykład 10-90, no to na pewno nie zdecyduje się na to, żeby wprowadzić do takiego systemu informatycznego harmonogramu 10-90, bo będzie musiał go proponować do końca inwestycji, a tym samym będzie musiał ponosić znaczne koszty związane z finansowaniem, które w przypadku normalnego harmonogramu płatności dostosowanego do etapów budowy jest po prostu to finansowanie pochodzi z wpłat nabywców w dużej części, jeżeli jest zapewniona odpowiednia dynamika sprzedaży.
No dokładnie tak, a w ogóle to tutaj można sobie zadać jedno pytanie. O co chodzi?
No i jak to się mówi, jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze i tutaj moim zdaniem jest to celowy zabieg, aby znowu ograniczyć obieg gotówki, bo chyba zgodzisz się ze mną, że znaczna część klientów, którzy negocjują harmonogramy płatności, to są klienci gotówkowi, no bo jeżeli ktoś zaciąga kredyt na zakup, to jemu to jest w zasadzie wszystko jedno, bo bank tak naprawdę i tak dokona płatności zgodnie z harmonogramem. Natomiast jeżeli uderzamy w klientów gotówkowych, to w takim wypadku taki klient mówi, no to po co ja mam wyciągać gotówkę, po co ja mam tą gotówką mielić, jeżeli ja mogę zaciągnąć kredyt i po prostu mieć święty spokój.
No jest tylko jedna taką małe zastrzeżenie, że jeżeli ten harmonogram płatności będzie taki, że wcześniej muszę zapłacić jako klient, zapłacić deweloperowi większe pieniądze i finansuję się z banku, no to wcześniej muszę ponosić większe odsetki od wypłaconej kwoty, więc klientów kredytowych też to dotknie.
Z jednej strony masz odsetki, z drugiej strony masz też inflację, tak? Więc no, nie wiadomo co gorsze.
No tak, w obecnych czasach nie wiadomo faktycznie.
Dokładnie tak. Deweloperski Fundusz Gwarancyjny to zaledwie jeden z elementów rewolucyjnych zmian. Dlatego razem z Patrykiem przygotowujemy dla Was materiały i wydarzenia, dzięki którym bezpiecznie i spokojnie wdrożycie się w te nowe przepisy ustawy deweloperskiej. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście zgłębić pewne kwestie lub podzielić się swoimi własnymi doświadczeniami, piszcie w komentarzu.
Będą debaty, webinary, spotkania, link do najbliższego wydarzenia w opisie materiału. Zapraszamy Was do obejrzenia całej serii odcinków dotyczącej nowej ustawy deweloperskiej. Tutaj wrzucam Wam playlistę, a tutaj wrzucam Wam odcinek o tym, jak ominąć nową ustawę deweloperską. Do zobaczenia, cześć!